T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. No nie tak dawno temu wdrożyliśmy przepisy do systemu, które regulują pracę zdalną i to jest bardzo dobre, dlatego że to jest znak czasów i wymóg naszych czasów. Praca zdalna będzie teraz dużo bardziej i łatwiej dostępna. Ale w tym przedłożeniu pojawia się artykuł dwadzieścia sześć ze znaczkiem jeden. Pracodawca nie może zakazać pracownikowi jednoczesnego pozostawania w stosunku pracy więcej niż jednym albo w stosunku świadczenia usług. Czy państwo nie obawiają się konsekwencji takiego sformułowania tego przepisu? No bo tak, pogorszy on sytuację pracodawców, dlatego że zwiększy ryzyko prowadzenia przez nich działalności, w szczególności w sektorach I T, ale może też pogorszyć sytuację pracowników. Zwracam uwagę, że jedyną formą kontroli, jaką pracodawca ma przy pracy zdalnej nad pracownikiem, jest monitoring, a ten monitoring może być dość daleko posunięty. To może być naprawdę wkraczać w jakiś tam sposób w prywatność pracownika. Nawet nie wspominam o kwestiach zdrowia czy wypalenia zawodowego pracowników, którzy pracują jednocześnie na kilku etatach, chociaż pewnie powinienem, zważywszy na nazwę tej dyrektywy Work-Life Balance. I jeszcze jedno pytanie, jak tam się ma dyrektywa o sygnalistach, która w Polsce w dalszym ciągu nie jest uregulowana? Chcielibyście walczyć z korupcją tak jak w Parlamencie Europejskim, ale nie ma przepisów dotyczących ochrony sygnalistów w Polsce.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Pani
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.